Siemaneczko. Moi drodzy, wiosna przyszła, zrobiło się ciepło, przyjemnie wyjść z domu na zewnątrz, zrobić jakiegoś grilla, poprzebywać na ogrodzie, pójść na spacerek. Także w związku z tym, no, trzeba było zrobić troszeczkę porządku na ogrodzie i ogarnąć, tak? Bo wiadomo, po zimie trawę trzeba było skosić, posprzątać, no i pewne rzeczy wyrzucić po prostu, tak? Bo jakieś pierdoły, klamoty, stare, niepotrzebne rzeczy. No i postanowiłem to dzisiaj właśnie spakować. Jest niedziela, no ale są takie centra jak Recycling Center. Wiecie, co najbardziej mnie wkurza? Jak się nieraz jedzie samochodem i się patrzy na te pobocza, na te gdzieś jakieś parkingi, gdzie ludzie wyrzucają jakieś stare materace, jakieś stare żelastwo, jakieś stare lodówki, pralki i inne rzeczy, nie? Przecież to są recycling, kurde, można to zawieźć. Za to się nie płaci. Za darmo można pojechać na taki recycling center, tam wszystko wyrzucić, zostawić, posortować i nie ma problemu. Zawsze koło jakiegoś większej miejscowości są takie centra. Tutaj koło mnie jest kilka. Pojadę dzisiaj na taki najbliższy, który raptem jest, bo ja wiem, z 10 minutek rzut beretem. Jest niedziela, takie centrum jest otwarte. Jest kilka dni w tygodniu, kiedy jest to centrum otwarte, jak nie to, to można jechać do innego. Jest kilka w okolicy. A no także przy okazji chciałem zrobić odcinek, bo może nie każdy wie, nie każdy się orientuje, jak to wygląda. Wielu z Was pewnie tutaj w Anglii nie mieszka. W Polsce może to troszeczkę jest inaczej. Są różne w Polsce, wiadomo, złomy i tak dalej, gdzie się wywozi jakieś metale. Tu też są, no ale tu są takie recycling center, że można wszystko. I metal, i plastik, i karton, no wszystko, co się ma, pojechać w to miejsce i wyrzucić, tak? Także no, chciałem wam pokazać, jak to wygląda i zapraszam na odcinek. Chciałem wam pokazać, korzystając z okazji, jak tutaj sobie na ogrodzie zrobiłem. Tam taki daszek, grill tutaj stoi pod tym daszkiem. No trochę ogarnąłem, no mam psa, także ogród nie jest jakoś tam idealny, ale jak na angielskie warunki, powiem wam szczerze, że no nie jest źle, nie jest źle. Wszystko tutaj samemu robiłem. Mieszkam tutaj parę lat. Trampolina dla dzieciaków, tam jakieś z tyłu domki. No i powiem wam, wystarczy. Tu jakaś ławeczka do siedzenia. Tam mam takie gazebo, stolik, widać, krzesła. Można sobie posiedzieć. Tutaj grillek.
No i tutaj mam tutaj karchera, czyściłem to wszystko, bo było dosyć brudne. No tak w miarę jest ogarnięte, jeszcze troszkę do roboty jest. No i tutaj mam rzeczy do wywiezienia. Tego nie będę woził, to jest grill gazowy. On jest jeszcze dobry, daje radę, ale tu mam te klamoty wszystkie, które chcę właśnie zapakować do auta i je wywieźć właśnie na ten recycling. No tutaj wsadzę, bagażnik jest dosyć duży w Fordzie Galaxy, także sporo, sporo się zmieści. Tamte siedzenia też można obalić, które są tutaj z przodu. I zobaczcie to, ile miejsca. Naprawdę miejsca jest sporo. Także myślę, że wszystko wejdzie bez problemu i jeszcze będzie luz. Tylko tutaj ja muszę położyć jakiś koc, żeby się nie pobrudziło, bo wiadomo, wszystko to jest brudne, zasyfione. Także jakiś kocyk ogarnę, nakryję i będę zarzucał to całe badziewie do samochodu. No, kocyk już zarzucony. Zobaczcie, ile miejsca, to można było spokojnie jakiś, kurde, wyrób położyć. Materac i można by się kimnąć. Naprawdę miejsca jest sporo w takim Galaxy, jak się siedzenia poskłada. Naprawdę tutaj można, no taki, <laughs> można powiedzieć, kurde, minivan prawie, nie? Miejsca sporo, także fajnie, bo to wszystko jest na jednej powierzchni, także elegancko i tutaj mamy miejsca, widzimy pod sam sufit, no bardzo dużo. Moi drodzy, oczywiście nie zapominamy o rękawiczkach. Zakładamy rękawiczki. No i bierzemy się za robotę.
No, moi drodzy, chwilka pracy i zobaczcie, cały bagażnik jest już pełny. Także pora jechać na recycling. No, już jesteśmy w drodze. Tylko mam taką cichą nadzieję, że to będzie otwarte, bo czasami różnie piszą na internecie, ale różnie jest. Ale powinno być ok. Jak był te całe lockdowny było, to było pozamykane. Tutaj koło mnie, gdzieś tam dalej było otwarte te centra. No ale tak jak mówię, jest tego dużo, wystarczy wpisać w Google Recycling Center near me, czyli blisko mnie. No i wyskakują, gdzie są. I jest napisane godziny, są napisane godziny, w jakich godzinach jest otwarte. Dzisiaj chyba z tego, co pamiętam, jest do 16, a mamy godzinę, kurczę, chyba 15, nie jestem pewien, jaką mamy godzinę teraz. No 15 godzina jest teraz, także no jeszcze godzinka, a na spokojnie, na spokojnie. Mówię, raz, dwa się ogarnie, porządki po zimie, na wiosnę. Zawsze trzeba ogarnąć, porobić. Ja powiem wam szczerze, lubię grzebać, dubać w ogrodzie. W ogóle kiedyś pracowałem u ziomka we firmie, żeśmy robili różne ogrody i tak dalej. Lubię w ogóle grzebać, tak jak mówię, sprawy ogrodowe, jakieś oczka wodne, drzewka, cuda widy, cuda nie widy, takie rzeczy, no sprawiają mi przyjemność, tak? Nie każdy lubi tam grzebać, dubać w ziemi i tak dalej, no a ja lubię w ogóle, tak jak mówię, no czuję się po części jak ryba w wodzie, jak coś tam pogrzebię sobie na ogrodzie. Jak w moim domu rodzinnym zawsze był duży ogród, pamiętam zawsze, to jeszcze lata wstecz i mieliśmy, kurde, to takie praktycznie mała farma i swoje owoce, i swoje warzywa, i nawet swoje ziemniaki żeśmy mieli, mieliśmy swoje kury, swoje kaczki, no swoje jajka, wiadomo, także kurde, no full wypas organic, no wiadomo, później sytuacja się pozmieniała, ja przeprowadziłem się, zacząłem mieszkać gdzie indziej, niosło mnie raz tu, raz tam, Później wiadomo, Wrocław, po Wrocławiu byłem w Szwecji przez jakiś okres, wróciłem ze Szwecji z powrotem do mojego miasta rodzinnego. Tam troszeczkę popracowałem, no i później mnie wywiało tutaj na Anglię. No i 2 marca bodajże, czy nie, 2, 6 marca minęło 16 lat, jak tutaj jestem. Także czas zapierdziela szybko, nieubłaganie, a my niestety nie jesteśmy coraz młodsi, a coraz starsi. Także zachęcam do spędzania czasu w ogóle aktywnie, skupiajcie się na sobie, żebyście po prostu no, robili to, co lubicie, a hejt jakiś, marnowanie czasu na jakiś hejt i pisanie, o, bo tak, bo to, bo ten, kurde, no są ciekawsze rzeczy, myślę, do roboty niż hejtowanie, kurczę, innych ludzi. Oczywiście, jak to jest hejt konstruktywny, no to jak najbardziej, bo ja też tam nieraz, jak mi się coś nie podoba, czy coś, to napiszę. No ale powiem wam, czasami to w ogóle niektóre komentarze, już nie mówię u siebie, bo ja tu mam kanał malutki, tak, co tam kurde na razie raczkuję, nie, ale u innych osób, nie, czasami to widzę, to mówię, kurde, no po co to, nie, po co to? Zaraz będzie chwila prawdy i kurde zobaczymy, czy ten recycling jest otwarty, ale Holender mam, o, elegancko, a nawet nie ma kolejki. Muszę tutaj zawinąć na rondzie w drugą stronę. No i trzeba te wszystkie klamoty wyrzucić. Powiem wam, że dzisiaj jest tak trochę chłodniej, 12 stopni. Przez ostatnie dni to tak było około 20, bym powiedział. Naprawdę było fajnie cieplutko. No ale to wiadomo, końcówka marca, nie? W marcu ja w garcu, a jeszcze kwiecień, plecień, bo przeplata, trochę zimy, trochę lata, nie? Pamiętamy, kurczę, te powiedzenia nasze, przysłowia. Także jeszcze pamiętam parę lat temu, przed świętami wielkanocnymi, to i potrafił śnieg spaść, nie? Ale w tym roku ta zima tutaj w Anglii, no można powiedzieć, że zimy nie było w ogóle, nie? Tutaj nie mówiąc w ogóle, że śnieg się nie pojawił, no chyba że gdzieś tam, kurde, w innych regionach, ale tutaj Hertfordshire, Essex, jedynie ten sztorm, co był, ten wiatr taki zarypisty, to wtedy powiało ostro, nie? Ale tak to ogólnie w tym roku zima łagodna. Mam nadzieję, że będzie fajna wiosna, bo na razie się zapowiada bardzo dobrze, ciekawie, no i mam nadzieję, że będzie fajne, gorące lato, tak jak to było 2 lata temu, jak był lockdown. Było tak ciepło przez ponad 2 miesiące, myślę, było naprawdę gorąco, kurde, aż w nocy nawet spać nie szło, bo tak dawało.
Niektórzy nawet tam zaczynali, myśleli, żeby klimę zakładać, a rok później to dupa, kurde, deszcz, zimno. Wiara później sprzedawała te hot tuby, te baseny, co pokupowali wcześniej. Patrzcie, kurde, nikogo nie ma. Elegancko. Wjeżdżamy na recycling. Myślałem, że dzisiaj może być troszeczkę ruch. Także, no ale udało się, że tutaj takie centrum jest, widzimy, trzeba będzie zaparkować. To trzeba poczekać na swoją kolej. Tu widzimy, że są kubły różne i tak dalej. Tam ludzie segregują, wyrzucają. Także tak to wygląda. Cały ten recycling center. Dobra, bierzemy się za robotę. A na razie wstrzymiemy, nie będziecie patrzyli na sam pusty samochód. Dobrze, jesteśmy po. Mamy tutaj różne takie skipy. W każdym skipie jest osobna rzecz. Osobna rzecz. Osobne rzeczy, które się sortuje. Tak jak mówię, drewno, karton, plastik, metal. Także kilka skipów. Kilka skipów. Postaram się jakoś pokazać na szybko. Jak widzicie, tutaj jest kilka skipów, tu na przykład jakiś sprzęt elektryczny, tutaj jest coś innego. Także nie będę tutaj za długo siedział. Będziemy już wracać. Z tego względu, że nie będę blokował. Powiem wam się, kurde, zgrzałem trochę. Kamerę przechylimy. O, kawałek. Dobra. Temat ogarnięty. Śmieci wywiezione. Także tak jak wspomniałem, Zachęcam do korzystania z takich miejsc, tak? A nie gdzieś jak tam niektórzy, jak widać, wyrzucają, kurde, przy drodze i później zaśmiecają wszystko. No nie jest to dobre rozwiązanie. Nie wiem, jak to wygląda w Polsce. W Polsce to może troszeczkę jest też inaczej, chociaż podejrzewam, że też są recycle center w Polsce. Tylko może to jest troszeczkę inaczej rozwiązane. No tutaj w Anglii to jest ułatwione, tak? Bierzemy, pakujemy, wywozimy. Są takie firmy, które też zajmują się właśnie wywozem takich pierdół. Jakieś miałem vana, też wywoziłem, ale też inaczej jest, jak się jest commercial waste, czyli że jak jest komercyjne jakieś ten, to troszeczkę inaczej to wygląda. No ale też bardzo często na przykład patrzą, jakie to są też śmieci, bo na przykład jak ktoś jest jakimś tam, nie wiem, ma firmę, artykuły budowlane i zacznie tak tutaj wywozić, no to nie bardzo. Wtedy trzeba zamawiać skipa, cena skipów, czyli w zależności od wielkości, tak? Możemy mieć skipa, który jest mniejszy, pewnie kosztuje około, z tego co się orientuję, chyba 400 funtów, ale może być i 600 funtów, 700 funtów, w zależności od wielkości skipa, tak? Jak ktoś robi na przykład jakieś remonty w domu, no to wiadomo, zamawia takiego skipa, no bo to trzeba, kurczę, no dużo rzeczy się uzbiera, dużo rzeczy trzeba wywieźć, nie? Jakieś, kurde, nie wiem, jak ktoś jakieś ścianki robi czy coś, to jakieś cegły, jakieś tynki, jakieś regipsy, pozostałości, tak? Czy jakieś, kurde, jak ktoś robi szafki, kuchnię zmienia i tak dalej, no to to stare trzeba gdzieś wyrzucić, nie? Czasami jest właśnie prościej takiego skipa zamówić. A jeżeli ktoś ma trochę, tak jak ja miałem w samochód, no ja mam ten plus, że ja mam dosyć duże auto, nie? Bo w tego Galaxy to widzieliście. Fotele składam i tam, kurde, całe łóżko weszło i można się kimnąć w tyle miejsca, nie? Także jest plus, bo można wszystko to załadować, wywieźć, wiadomo jak to, kurde, po zimie, no trzeba troszeczkę ogarnąć, żeby to wszystko miało ręce i nogi, nie? Dobrze, no taki <laughs> spontaniczny odcinek, powiem wam szczerze, bo jak większość moich w sumie odcinków, nie planowałem nic nagrywać, mówię, ja tam będę wam nagrywał, kurde, jak śmieci wywożę, nie? Ciekawe, jakie będą komentarze, ale no mówię, a zobaczycie sobie, przy okazji pokażę wam, jak to tak tutaj normalnie się funkcjonuje, jak się korzysta z pewnych rozwiązań.
Które no tam ułatwiają życie, tak? Czyli nie gdzieś tam za krzaczki, tylko bierzemy samochodzik, dupę ruszamy, ładujemy i wywozimy tak, jak to powinno być, nie? Dobrze, no, siemaneczko, na razie będę kończył, bo tutaj będę wam dalej zanudzał. Wkrótce pojawią się nowe odcinki o innej tematyce, nieśmieciowej. Także jesteśmy na łączach. Pozdrowienia i przyjemności. Do następnego.